Oh my
By Snax. Oh, Pasha! Oh, my vocal cord! Four frags in four seconds! And now Flusha with it all to do. You blink and you miss it. And V P.
With the A W P in that position is unreal. But now Virtus Pro, they can get more money, they can clean up, and Snax is getting the Max seven in there! Three
Zobaczmy, co to będzie. Terroryści na środku, tutaj jest Snax, ustawiony Snax, może teraz pozamiatać Snax, dwa headshoty Snax, ależ to jest runda Snaxa, cztery kile, ależ to weszło Snaxowi, no coś nieprawdopodobnego, ależ to zrobił Snax i teraz pędzi po Ace'a Snax, będzie Ace'ik, musi być Ace, będzie Ace, tak jest! Przed szansą Pasza jeszcze na spokojnie, oczywiście po cichutku. Teraz ważne, żeby się Hunden nie obrócił. No, to może być bardzo ciekawe, zaraz zobaczy rywala, oj, nie zobaczył jeszcze przeciwnika. Pasza cały czas spokojnie. Teraz sprawdzi może bombsite. Zobaczył Freeside, będzie Pasza z fragami. Pasza co teraz wykombinował? Ależ to Pasza ugrał, to było niesamowite zakończenie tego meczu. No ja wiedziałem, że Pasza takie rzeczy też potrafi. I teraz to zrobił, no coś pięknego, cóż to była za runda. Do kolegi, ta plantowana bomba przez Taza, nie tylko fake, biały od Matrixa, Taz dokłada kolejnego fraga, zostaje jednak sam na dwóch. dziesięć sekund do końca, musi plantować bombę Taz, jeden na dwóch Taza. Oj, teraz albo Taz, albo nic z tego nie będzie. Podnosi broń, zmienia broń na M cztery, na blisko był już Kirby, frag dla Taza, siedem H P na koncie, tego nie może wygrać Taz. Taz! Jednak! Jednak wygrał!
Check this out.